La la la, ale dziś fajny dzionek.
I teraz ty...
La la la, la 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 la. Lena?
Tak, to ja.
Co?
Zostanę bad girl.
Jak to? Ej, ale gdzie ty jesteś? Jezus, jak to zostajesz bad girl? Przecież ty zawsze byłaś pick me girl. Ja jestem teraz bad girl.
Nie.
Jezus, naprawdę chcesz zostać bad girl?
Tak.
Jezus. No dobra, niech ci będzie. Chodź, pomogę ci zostać bad girl. Ale najpierw zajmę się zamknięciem domu.
Ja muszę się idealnie przebrać.
Najpierw zam... Jak ty wyszłaś? Przecież zamknęłam dom. Dobra, wchodź. A jak ty wyszłaś? Przecież ja miałam zamknięty dom, chodź. Dobra, chodźmy do ciebie, pomogę ci zostać bad girl.
Się chyba dam radę.
Na pewno? Wątpię, że się przebie... przebierze bad girl.
Mm. E!
Co ty klikasz? Jezu. Dawaj.
E.
Chodź ty bad girl. Zamknij dom. O Jezu. Jakie ty masz problemy z tym domem? Poczekaj.
Ja zamknęłam.
Już.
I even anger da da
Chodź. Chodź tutaj, przebiorę cię jakoś ładnie.
da da.
Tutaj chodź, pomogę ci przebrać się.
No i też
Dobra, to tu ja nie patrzę.
już jestem gotowa.
Już jesteś gotowa?
E. I'm dance, dance, dance with my karate chop.
Jezu! Dlaczego jesteś moją bliźniaczką? Dobra, teraz zmienimy ci dom na bardziej czarny.
I'm dance, dance, dance with my karate. I'm dance with my chicken, chicken.
Dobra, już jest lepiej. Chodź, teraz ci auto załatwimy, a nie będziesz jeździć tym różowym tym.
I'm dance.
Chodź, po autko ci załatwimy.
Jakieś czarne.
Wiem. Oczywiście, że czarne.
Ja ci później sprankuję dom.
Co? Czy ja dobrze usłyszałam?
<laughs>
Czy ja dobrze usłyszałam?
Nie powiem.
No dobra, niech ci będzie.
Ale, ale ty tego nie wiedziałaś, okej?
Dobra, chodź.
No później. Później jak ty pójdziesz gdzieś z domu.
Chodź. Okej, no chodź.
Bo ty wtedy tego nie możesz zrobić.
Chodź. Chodź, chodź.
E, ale nie do końca.
Jest cały czarny, więcej nie dało rady. E, zamknij dom.
E. Z daleka zamknęłam.
E. Pff, źle trochę zamknęłaś. <laughs> Co to było? Zamknij już. Dobra, chodźmy ci autko załatwić. Jezus, weź mnie. Jezu.
Języki Boże.
Jezu. Po! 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 Co ty robisz?
Wow!
Po!
Wow!
No, poczekaj, moje auto wezmę.
Moje auto.
Dobra, to jest moje auto, przypominam.
To moje auto bo jest czarne.
To jest moje. To jest moje auto. Ja za chwilę ci załatwię, tylko chodźmy do salonu aut.
Dum, dum. Już mamy dla ciebie autko, niestety nie można ci dać koloru.
No.
Jezu, uważaj! Chyba jeździć nie umiesz prawie. Tu
Nie zatrzymałam się, proszę jechać.
i tu. I dawaj, tutaj parkuj.
Proszę nie jechać. Proszę pani się nie...
Nie no, chodź, tutaj parking jest. Jezu.
Jezu, ale się ciężko skręca.
Chodź.
A jak ja to mam zrobić?
Da, dobra. Zostaw, ja ci zaparkuję. Dobra, wiesz gdzie parkujesz? Tu zaparkuj się. O tu gdzieś, na poboczu.
Nie. Nie, bo tutaj nie można.
Daj, ja ci zaparkuję.
Ja prawie jadę w sklep.
Jezu, <laughs> wyjdź z auta.
Ale ja trochę wyglądam jak Wednesday.
No bo nim jesteś.
Ja, ja idę zmienić sobie włosy, jak na Wednesday.
Dlaczego?
Nie, bo już za chwilę noc, ale będę w swoim ubraniu.
No dobra, niech ci będzie.
Zamknięty.
Poczekaj, po Ola.
Sylwia, bardzo mi się podobało i ale czas Sylwia, bardzo mi się podobało i tam, gdzie jest ta książka, nie? Tam, co ci mówiłam, to idzie się do biblioteki i tam, gdzie jest taka krzywa ściana po prawej stronie, tam na tych półeczkach, idziesz do góry, um, na te książki tam wchodzisz i tam jest taka czerwona czy tam
No. Dobra, chodźmy przywołać ducha teraz. Dobra, idziemy moim autem.
Ja zmieniłam swój kolor włosów. Nie.
Okej, chcę zmienić.
To już tutaj.
Na jaki chcesz? Czarny?
Czarny, no powiem na Wednesday.
Jezu. Proszę.
Dziękuję ci do moją rączką.
O Jezu, jak ty wyglądasz strasznie.
<laughs> No.
Dobra, ja jadę po ciebie i jedziemy tą książkę zrobić, bo moja przyjaciółka mi powiedziała, jak ją zrobić.
Ej, w ogóle tam... Chodźmy.
Za chwilę wam wkleję.
A, to jeszcze nie...
Jezu. Chodź, Wednesday Addams.
Poczekaj, już idę do ciebie.
Tu jestem!
No idę do ciebie. Gdzie ty jesteś?
No ha! A ja jestem też pod sklepem, ale ty jesteś z drugiej strony, Jezu. Chodź, tu jestem. Nie widzisz?
Gdzie?
Czarnym autem.
Ej, no!
Ślepa?
Ślepa, no.
Jezu. No w sumie takie czarne auto w nocy. Jezus, jak ty się w tłum wtopiasz. Wtapiasz. Jezu.
Chodźmy zobaczyć już tego ducha.
Ola mi powiedziała, ci moja przyjaciółka, jak go zrobić i mam nadzieję, że mnie nie okłamała. Prawda?
No. A to już będzie i taki no.
Dobra, dawaj!
Już nie mogę doczekać.
Ale no, jak, jaką ma twarz?
Biblioteczka.
Pokaż.
Aha, to jest źle.
Jaką ma twarz?
Jezu, pomyliłam się znowu.
Pokaż.
Poczekaj, bo się pomyliłam znowu.
Jaką ma twarz?
Ola mi nie pokazała. Ola mi wysłała głosówkę, jak go przywołać.
A gdzie ty jesteś?
Tu, po złą, złą lokalizację zrobiliśmy Sisters. Ale, Jezu, moja przyjaciółka mi powiedziała, jak.
I dance, dance, dance with my stitch, stitch, stitch.
Jezu,
I'm dance, dance, dance with my Angela.
weź, Jezus. Ej, ja to zgubiłam. Gdzie to było?
Tam przed chwilą.
Czekaj.
Tam przez tą się.
Ale nie, bo tam nie było to, to było złe. To, to tam nie było duchów, bo to musi być...
Pogubiliśmy się.
No, pogubiliśmy się, gdzie te duchy były. Mm, no, zobacz, tu jest jakieś auto tylko, prawda?
I no ja już to strony.
Gdzie to było? Jezu.
Jest chyba z tamtej strony.
Takie głupiutkie jesteśmy? Z drugiej strony tego nie ma. A tu? Tu też tego nie ma. Ej, to gdzie to jest? Dobra, jednak moja przyjaciółka pewnie miała rację, ale no...
Możesz to znaleźć.
Co?
Ominęłaś to.
Gdzie to jest? Dobra, wysiądź z auta i ja będę za tobą jechać. Poczekaj. To są bronie.
A.
<laughs> Dawaj, wsiadaj.
Poczekaj.
To są bronie. Dobra, chodźmy do domu.
Nie, nie wezmę sobie broni.
Jezu.
Ej, gdzie ten duch?
Nie wiem właśnie. Jezu.
To powiedz Oli, gdzie ten duch.
Poczekaj. Szukam go. Nie wiem, nie ma, ale to niestety nie, że koniec na dziś, tylko robimy teraz... Jutro jest bal szkolny. Nie, że bal. O kurna. Pajac nie umie jeździć, Jezu. Pff, nie umie jeździć, się zderzył z innym autem. Jezu! Po, po co kogoś przejeżdża? Przyjeżdża. Jest taki debil.
To było tutaj.
Dobra, my, my już kończymy na dziś. To był taki mini odcineczek, bo nie chciało nam się za bardzo nagrywać, więc papatki.
Ale w końcu zobaczcie.
Papatki i zasubskrybujcie i dajcie nam lajka.
No, za to na lajka.
<laughs> Jaka ortografia.